Michał, wracasz do Będzina, pierwszy raz w ogóle grasz w tej hali. Takie powroty też, kiedy tutaj speaker mówi, że grałeś dla tego klubu i przede wszystkim stawiałeś w nim pierwsze kroki, to chyba coś wspaniałego.
Tak, no powrót do Będzina zawsze mile wspominam, bo tutaj spędziłem z siatkarskich lat mojego życia chyba 10, więc to jest zawsze taka sentymentalna podróż, sentymentalny powrót. No ale dzisiaj był mecz, którym sentymenty nie mogły wziąć góry nad naszą grą, chociaż nie wyglądała na najlepiej, ale końcowy wynik jest satysfakcjonujący, więc jestem zadowolony.
Ja też czytałem jedną z twoich rozmów i ty powiedziałeś, że na razie nie chcesz się wypowiadać na temat tego, że Paweł Zatorski jest niezdolny do gry, ale wiadomo, że tak jest i dzisiaj rozegrał <laughs> na chwilę ten mecz. Jako zawodnicy zawsze mówicie o gotowości, że jesteście w gotowości na wezwanie trenera. Czy ty czujesz się, że jesteś gotowy, żeby rozegrać ten sezon w pełni? Bo mówi się gdzieś i plotkuje, że ten zawodnik, który zostanie pozyskany, to będzie zapewne zawodnik juniorski, więc na tobie najpewniej będzie spoczywać ta główna odpowiedzialność.
Ja się czuję gotowy, grałem w zeszłym sezonie też sporo. Ja bardzo lubię grać w siatkówkę i bardzo lubię być na boisku, to mi sprawia przyjemność i mam nadzieję, że przekazuję swoją energię i doświadczenie chłopakom na boisku i staram się pomagać na tyle, na ile mogę. Także czuję się gotowy i nie wiem, szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak tam się potoczy sytuacja z jakimś transferem. Wiem, że na pewno gdzieś tam jest transfer medyczny, też wchodzi w rachubę, ale jeżeli ten i sztab postawi na mnie, to ja mogę powiedzieć, że dam z siebie wszystko i jestem gotowy, żeby rywalizować z każdym.
W zeszłym sezonie trener Giampaolo Medei powiedział, że wy trochę musicie cierpieć, że Resovia musi cierpieć. Czy ta pierwsza runda to było takie trochę cierpienie, bo też czytałem, że mówiłeś właśnie, że przegraliście takie spotkania, których nie powinniście przegrać po tych tiebreakach i co też należy zrobić, żeby ta druga runda teraz wyglądała znacznie lepiej, żeby wykorzystać w pełni wasz potencjał.
Tak, no cierpieliśmy bardzo w tej pierwszej rundzie, to było widać, to wyniki o tym świadczą, bo kilka meczów, które mieliśmy, powinniśmy je zamknąć szybciej niż w tiebreaku, albo te tiebreaki najczęściej niestety przegrywaliśmy. No, dzisiejszy mecz pokazuje, że mamy dalej nad czym pracować, bo przy stanie 2-1 i 11-6, gdzie już przeciwnik robi, no może nie jakieś desperackie zmiany, ale jednak takie zmiany, gdzie ściąga Grześka Pająka, gdzie ściąga dobrze grającego Dominika Depowskiego, to troszeczkę wdało się rozluźnienie w nasze szeregi, a my musimy właśnie w tym momencie dokręcić śrubę i pokazać, że to my jesteśmy faworytem i że to my kontrolujemy grę. I podobnie było, myślę, w meczach z Suwałkami, Gorzowem, z Częstochową, gdzieś tam wkradło się rozluźnienie w nasze szeregi i myślę, że to jest taki problem, ta taka strona mentalna, bo to oczywiście dzisiaj będzie grał dobrze i obronili parę niesamowitych piłek, ale gdzieś też my zrobiliśmy jakieś parę głupich takich błędów, które się nam nie powinny przytrafić i myślę, że to jest To jest taki powód, przez który gdzieś tam nie zamykamy tych setów i w konsekwencji uciekają nam mecze. Dzisiaj było troszeczkę szczęśliwie. W końcówce 3 punkty zdobyliśmy my, małe i mamy 3 punkty duże dzięki temu, ale no, mogło być różnie, bo Będzin postawił dobre warunki.
Chciałem cię jeszcze zapytać, czy ty kiedy grałeś w hali na Żeromskiego, kiedy MKS jeszcze grał przed tamtym spadkiem w Plus Lidze, wyobrażałeś sobie, że twoja kariera nabierze takiego rozpędu, że chociażby w zeszłym sezonie będziesz zdobywał Puchar CEV i będziesz grał w jednym z czołowych klubów w Polsce?
Szczerze powiedziawszy, chyba nie. Chyba nie, bo grałem w klubie, który wiadomo gdzieś tam walczył co roku o utrzymanie, ale zagrałem wtedy, wydaje mi się, że zagrałem wtedy dobry sezon, zostałem zauważony. Przyszedłem do Resovii i myślę, że chyba się wkomponowałem w ten zespół, czuję się tam dobrze i myślę, że to jest zespół, który gra zawsze najwyższe cele i bardzo mi to odpowiada, że gramy i walczymy z każdym zespołem, a nie tak jak było wcześniej, że no, grało się większość meczów, to były mecze o życie i to były mecze, które dawały utrzymanie w lidze, a teraz jednak pomimo tego, że ten sezon jest słabszy, Resovia zawsze grała najwyższe cele i uważam, że to jest bardzo pozytywna rzecz, która się przytrafiła w moim życiu, że mogę tu być i że mogę grać z najlepszymi zawodnikami na świecie.
Dobra. Chciałem ci jeszcze zadać takie krótkie strzały, bo przygotowujemy taką rolkę, że tam zawodniczki i zawodnicy odnośnie świąt mówią to czy to. Na przykład tutaj gwiazdka czy czubek na choince, takie trochę pierdoły.
Dobrze.
Dawać czy dostawać prezenty?
Dawać.
Gwiazdka czy szpic na czubek choinki?
Gwiazdka.
Barszcz czy grzybowa?
<laughs> Barszcz zdecydowanie.
A z uszkami czy bez?
Z uszkami.
Ulubiona potrawa twoja?
Świąteczna? Tak. Właśnie ten barszcz.
Co lubisz robić w trakcie świąt Bożego Narodzenia?
Lubię spędzać czas z rodziną, bo wtedy mam tylko, to jest jedyna sposobność, żeby się spotkać z bratem, z rodzicami, więc ten wspólnie spędzony czas to jest to, co najbardziej lubię.
Święta ze śniegiem czy bez?
Zdecydowanie ze śniegiem.
Najbardziej w świętach Bożego Narodzenia lubię?
<laughs> To, że jest wolne i mamy chwilę odpoczynku.
Choinka żywa czy sztuczna?
Żywa.
Ulubiona świąteczna piosenka.
All I want for Christmas is you.
I święta w domu czy na wyjeździe?
<laughs> W domu.